Jesteś zawsze blisko mnie.
Mamo, tato, śniadanie na stole!
Dlaczego ten twarożek jest taki chrupiący?
No bo wstaliśmy o świcie, zebraliśmy chrupiącą rzodkiewkę i dodaliśmy ją do świeżego twarożku.
Nowy twarożek Hochland z dużymi kawałkami warzyw. Hochland. To jest pyszne.
Poznaj Citroena C3, C4 Picasso i C5 w limitowanej serii Selection z pakietem Chrome, automatyczną klimatyzacją i radarem cofania w cenie, w którą nikt ci nie uwierzy. Teraz także z 5-letnią gwarancją.
Citroën Creative Technologie.
Masz tylko 3 sekundy, by zrobić oszałamiające pierwsze wrażenie nawet na nieznajomym. Dlatego bądź zawsze gotowa dzięki Head & Shoulders Citrus Fresh, który odżywia skórę głowy, zmniejsza przetłuszczanie się włosów i usuwa do 100% łupieżu. Piękne włosy przyciągają wzrok i olśniewają dzięki zdrowej skórze głowy. Bądź w 100% gotowa, by olśnić z Head & Shoulders Citrus Fresh. Teraz możesz zrobić jeszcze większe wrażenie. Zadbaj o skórę głowy i piękne, lśniące włosy. Wypróbuj nową linię odżywek Head & Shoulders.
Po pierwsze witaminy, po pierwsze minerały, po pierwsze wigor. Wigor codziennie na 100%.
Witajcie w najzabawniejszym szpitalu świata! Przygotujcie się na wstrząsającą kurację śmiechem. Pod dobrą opieką wróci chęć do żartów! <laughs> Tu nie ma mowy o bólu głowy, a dopilnuje tego sam doktor Mouse. Gwarantujemy szybki powrót do wspaniałego poczucia humoru.
Bohaterów serii Mouse Doctors oraz wiele innych zabawek znajdziesz w Kinder Niespodziance i na magickinder.com.
W naszym zabieganym życiu trudno myć zęby po każdym posiłku. Dlatego stworzyliśmy Blend-a-med Complete 7. Specjalna formuła pasty zmienia ją w antybakteryjną pianę, która usuwa bakterie i chroni zęby. Dla pełnej ochrony przez cały dzień Blend-a-med Complete 7. Rekomendowana przez Instytut Blend-a-med Oral B. Teraz moc intensywnego koloru jest w Twoich rękach. Nowa pianka trwale koloryzująca Wellaton. Wstrząśnij, wyciśnij i nałóż. Wellaton wnika we włosy, wypełniając je kolorem. Żadna inna pianka nie nadaje intensywnego koloru na dłużej. Wypróbuj nową piankę trwale koloryzującą Wellaton.
Oto jak większość ludzi wybiera szczoteczkę do zębów. Jest ich tyle, że ciężko dostrzec różnicę. A oto jak większość dentystów wybiera szczoteczkę. Fakty mówią same za siebie. Szczoteczkę Oral-B wybiera więcej dentystów na świecie niż jakąkolwiek inną szczoteczkę. Gdybyś widział to, co twój dentysta, też sięgnąłbyś po Oral-B. Zaufaj szczoteczce, której używa więcej dentystów na świecie niż jakiejkolwiek innej. Oral-B.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Melatonina Lekam pomogła już wielu osobom.
No nie mogłam spać. Brałam nawet tabletki uspokajające. Myślałam, że to przez nerwy. Problem tkwił gdzie indziej. Okazało się, że w moim organizmie spadał poziom naturalnej melatoniny.
Melatonina Lekam działa na przyczynę problemu, a nie doraźnie. Reguluje nasz wewnętrzny zegar, przywraca właściwe rozpoznawanie dnia i nocy.
Nie uzależnia i wydatnie poprawia jakość snu.
Melatonina Lekam. Czas na spokojny sen.
Zachowaj radość lata w kwiatach. Niech rozświetlą kolorami nadchodzące jesienne i zimowe dni. Niech rozkwitną na Twojej pościeli Renforce z mięciutkiej tkaniny. W trzyczęściowej piżamie ze spodenkami, koszulką i sweterkiem. Żebyś mogła się nimi cieszyć aż do następnego lata. www.lidl.pl.
Niech was wykończą koszty internetu w komórce. Muszę cię rozczarować. W Plusie na kartę mamy oswajacz internetowy. Teraz w Plusie na kartę wypróbuj internet za darmo. Daj o siebie zadbać.
Bytom się wali. Ewakuowano już 300 osób, a to podobno dopiero połowa. Czy miasto dogada się z kompanią węglową co do przyszłości ewakuowanych? Pani Katarzyna, poznają Państwo osobę wyjątkową i poznamy historię walki o życie na przekór wszystkiemu. Będziemy także w Nowym Targu. Pokażemy Państwu przypadki pacjentów poszkodowanych w tym szpitalu. I wreszcie Michał, chłopiec, który urodził się bez dłoni i bez nóg. Dzięki Państwu, Waszej właśnie pomocy, jego życie i babci i dziadka bardzo się zmieniło.
W następnym odcinku życie upojne, a my na wojnę.
Świat bez fikcji.
Dopiero jak ktoś zaczyna do ciebie strzelać, czujesz, że żyjesz.
Wojna Restrepo. Dziś o 22:50.
Jedna myśl w głowie. Co my tu robimy?
The Voice of Poland. W sobotę dwa odcinki o 20 i 21:05. Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.
O moc spojrzenia uczestników programu dba sponsor, producent maskary Rimmel Volume Accelerator. Rimmel Get London Look.
O piękne włosy uczestników dba sponsor programu Laboratorium Kosmetyczne Joanna. Joanna, imię piękna.
Miłość, której nie zmieniła wojna. Bitwa, która zmieniła losy świata. Najnowszy film Jerzego Hoffmana w kinach od 30 września. 1920. Bitwa Warszawska.
Lampy, zasłony, żyrandole, wykładziny, tapety, kominki, dywany, drzwi, kwiaty, obrazy, farby, poduszki, ozdoby ścian, meble kuchenne. To wszystko i o wiele więcej, aby uczynić Twój dom jeszcze piękniejszym. 256 stron pomysłów, aranżacji i porad znajdziesz w nowym katalogu dekoracyjnym Castoramy. Castorama. Sięgnij po domowe inspiracje.
Nie mogę sobie pozwolić na chorobę, na grypę, na przeziębienie, bo stan mojego zdrowia już nie jest taki jak kiedyś. Każda choroba jest dodatkowym obciążeniem dla mojego organizmu. Kiedy czuję, że zaczyna się choroba, biorę Rutinoscorbin. Rutinoscorbin pomaga mi wzmocnić się w walce z chorobą. Rutinoscorbin nigdy mnie nie zawiódł.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy wiesz, dlaczego Choralki to jedyny wafelek, który smakuje każdemu w każdym miejscu i o każdej porze? Bo jest wyjątkowo kruchy, smaczny i potrafi nasycić. I ma takie pyszne kakaowe brzegi. Pierwszy wafelek z polewą na bokach. Choralki. Smak po brzegi.
Przez stres przestajesz być sobą? Wypróbuj nowy suplement diety Neopersen Forte. Ta unikalna kompozycja składników pochodzenia naturalnego szybko cię uspokoi i nie otumani. Neopersen Forte.
I really think that we look good together. I really think that we could have some fun.
You and me, we fit together perfectly. Yeah, baby, you're the one. You're
Promocje wróciły z wakacji. Tylko we wrześniu w salonach Opla. Atrakcyjne ceny i kredyt 50 na 50.
Opel. Wir leben Autos.
Też się pan tak czasem czuje? A w Lukas Banku mamy prosto liczony kredyt gotówkowy. 10 zł kosztów miesięcznie za każdy pożyczony 1000.
Sprawdź Lukas Bank. Jesteśmy częścią Credit Agricole.